Odejście na szpringu dziobowym, bardzo fajny manewr, przydatny, zwłaszcza na łódkach tej konstrukcji, jak właśnie Michała. Michał za sterem, koledzy pomogą, ja będę udawał tutaj obsługę mariny, żeby nie trzeba było yy, skakać, także zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Zgłaszam odejście od pomostu.
Radek, Radek, oddaj cumę dziobową.
Przyjąłem. Dziobowa poszła.
Krzysiek, oddaj szpring rufowy.
Koledzy dają mi luz na cumach, a ja tylko ściągam pętlę.
Radek, odbijacz manewrowy na dziobie. Krzysiek, oddaj cumę rufową.
Cuma rufowa poszła.
Oddana.
I zobaczcie, Michał ma skręcony na maksa ster w lewo, bieg wolno naprzód i łódka niby chce jechać do przodu, ale trzymają szpring. No, Radek oczywiście jeszcze tu kontroluje odbijaczem i zobaczcie, jak mocno możemy odchylić łódkę. Jak Michał uzna, że jest ok, to sobie daje, oddaje szpring i odjeżdża.
Oddaj cumę, oddaj szpring dziobowy.
Jest, oddaj szpring dziobowy.
Dziękuję.
Życzę przyjemnej żeglugi.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Klar na cumach, odbijaczach.
Daj luz trochę i tak samo idziemy na dziób.
Okej.
Połóż ją na pokład, weź ją sobie. I teraz uważaj, połóż ją sobie i przygotuj się. O, trochę było tutaj zakalafiożone. Widzisz, on się opiera ładnie, nie podkładaj palca. Oddać szpring! I na podejście przygotuj sobie jedną linę na dziób i jedną na rufę. Podasz mi z pętlą na rufie.
No tak, no idę ci przygotować. I to też mam na tym.